Asgard e, wspiera firmy, które chcą siebie pokazać, czyli sprzedajemy wszelkiego typu gadżety reklamowe dla agencji reklamowych. E, Naszą ofertę można znaleźć w katalogu Blue Collection, to jest nasza nowa edycja, oraz zapraszamy na stronę internetową w w w kropka asgard kropka p l. W ciągu roku wprowadziliśmy prawie trzysta nowych produktów, e, między innymi tego typu kubek, w który moż-, do którego można sobie włożyć owoce, dolać wody i z niego spokojnie korzystać. Jest to nowy trend, wszyscy chcemy być zdrowi, więc kubki nam będą w tym pomagać. Oraz na przykład gło-, bardzo dobrej jakości głośnik na Bluetootha, super jakość, nowe technologie, zapraszamy. Chcemy, żeby przede wszystkim pokazywała nowe trendy, taki na przykład przykład chociażby tego kubka, aby to były produkty wyjątkowe, a jednocześnie podążające za trendami, czyli to, czego aktualnie oczekujemy. Nasza oferta zmienia się dwa razy do roku, dzięki temu możemy na bieżąco bardzo szybko klientom te produkty zaproponować. Zapraszamy do naszego nowego katalogu oraz do, na naszą stronę internetową w w w kropka asgard kropka p l, gdzie klienci mogą się zalogować i wtedy jeszcze korzystać z coraz większych możliwości, jakie im dajemy.